Kom ma piękny, ale mam jeden problem.
No,
Eee, mówić, mówić. Dwa problemy w takim razie.
O, to jest nasz zawodowy mechanik, który przygotowuje nam motocykle na naszą wyprawę dookoła Morza Czarnego.
Dokładnie, dokładnie, jadę tuż po was, więc w razie czego to będę was...
<laughs> Będziesz nas zbierał.
Będę was... Was, żebyście sobie, wiesz, wzięli...
Co?
Żebyście sobie wzięli chłopaki
O, to jest warsztat.
Nie, takie same, przednie macie takie same, nie?
A tam, tam na zewnątrz, tego nie widać za dobrze, jest y, moja maszyna.
Żebyście wzięli sobie przynajmniej nie daj Boże gdzieś się, wiesz, zapcha ten przydało, że nie puści tłoczek czy coś.
Ale wymieniałeś świece,
Wszystkie nie, obydwa motocykle mają nowe świece, tylko wiesz, ten chłopaczyna teraz był u mnie, co był Transalpem w tamtym roku.
No. No.
I mówi, słuchaj, że Transalpem odpalił, zgasił w Gruzji i skończył.
O, tu już jest moja, moja maszyna. Gotowa do jazdy.
Kręcisz. Tutaj masz yy, przykręcone, tylko odkręcasz to i taka blaszka tu powinna być.
Mhm.
Jest tutaj czy nie ma?
Takie zabezpieczenie, czy...
Ubezpieczenie.
No, no. Tutaj to?
To się to łośkę wykręcasz.
Okej.
To łośkę wykręcasz i klocki wypadają. Ta blaszka ci wychodzi, nie?
Okej, okej.
To jest nasze w ramach której pojedziemy, odbędziemy podróż, wyprawę motocyklową życia.
Pierwszy przystanek to może mogą być Węgry, ale nie wiadomo jeszcze tak naprawdę.
Bo może się okazać, że to będzie, że to będzie Rumunia.
Że do Rumunii dojedziemy.
Co to było?
Pasul Urdele.
<laughs> Pasul Rumunia.
Pasul Urdele. Tak, to jest Transalpina akurat. No, Transfogarski już byliśmy, także teraz czas na Transalpinę.
No.
No to jest właśnie ten. Pasul Urdele to jest środek Transalpiny.
A, okej.
No. Także dokładnie tam. No i dalej później tam na Bukareszt i pewnie i do Konstancji.
Potniesz? Dobra. Czyli tu mamy
Bułgaria jest przez Bukareszt.
przez Bukareszt i przez e, Konstancin.
No i dalej Istanbul.
O, i jesteśmy w Istambule.
Jest. No i dalej ten, no, Kapadocja.
Już jesteśmy w Georgii.
O, jest. George. No i dalej, no nie wiem, wrzuć może ten.
Tu
Znaczy Tbilisi nie ma co, bo i tak tego nie pokażę. A ciekawe co pokażę, czy, czy ten, czy Soczi pokażę. Taka lokalizacja Kercz. Ale jeszcze Mołdawia tam jest po drodze, widzisz?
tutaj.
No.
A, czyli
Przeciągnij trasę. No. O, właśnie. O. No gdzieś tutaj tak.
gdzieś tutaj jest przejście graniczne i stąd chcemy pojechać um,
No.
Kto chce, niech czyta.
Na Tbilisi generalnie.
Akhalkalaki to Tbilisi. Tu gdzieś jest ta droga wojenna, nie? Tak.
O, a teraz przed wyjazdem jeszcze kilka najważniejszych e, rzeczy, które ze sobą biorę. No tutaj ciuchy motocyklowe, e, żółw, spodnie, tam rękawice jakieś, bluza. Tutaj, no to jest maksimum ciuchów moich, może jeszcze wezmę tylko jakieś dwa t-shirty dodatkowo i nie wiem, skarpety, bielizna. Kapcie, znaczy kapcie, laczki w zasadzie, plus jeszcze jedną parę butów, jakaś czapka, jakieś ściereczki do przemywania szyby. No i tutaj jakaś arafatka, dokumenty oczywiście, plus kserokopie dokumentów, apteczka, tam widać nóż też, no i tam jest taki sprzęt biwakowy dodatkowo, czyli kuchnia, no i tak jak widać, nie? No i plus inne jeszcze sprzęty. To wszystko zapakuję do toreb, no i już. Jest też zestaw naprawczy taki do opon, mapy, to wszystko to, co potrzeba. O. Także to spakuję i jutro fruwam. A, tam pod spodem nie widać tego może za dobrze. Tak, tu jest jeszcze torba, z, w której mam namiot, mm, śpiwór, materac do spania. No. No i tak się właśnie z tym wszystkim powoli szykuję.
Nie wiesz, to
Mowa.
Mowa.
Co roku musi być tak samo normalnie.
Co? Najlepsze, że wiesz, sprawdzałem jeszcze teraz prognozy pogody.
Ja też patrzyłem.
I nie pada.
Nie pada w ogóle. No tak patrzę, to, to już nic, kroki tylko, nie?
No.
Ruszyłem, wiesz.
Zrzuć.
Leć, to.
Daj. Pozdrawiamy naszych fanów. Zaparowało! Kurde.
No, zrobimy tankowanie i będzie miód, malina. Jakaś stacja przydrożna, ale... Ale fajni goście. Już mamy spotkanie z panami policjantami, którzy nas strzelili, ale życzliwie machają do nas. Ale życzliwie machają do nas rączętami. No niestety. Tam gdzieś z przodu, z przodu, z przodu.
Stoi sobie ich kolega. O, gdzieś tam go tam widać. Gdzieś, gdzieś tam, o, o, o. No ja po prostu nadaję na tych, którzy jechali troszkę szybciej. My dużo szybciej nie jechaliśmy, bo tylko dziesięć chyba więcej od limitu. No ale już nie mieszkali panowie tutaj nas, że tak powiem, złapać. Tylko że to, co mnie martwi, to oni tam piszą, piszą, a tu idzie chmura. I zaraz będzie masakra totalna. A było tak pięknie. Będzie słabo. Ale już podpisujemy tutaj. Zaraz się z panami żegnamy. A do mnie podchodzi pan numer dwa. Hello, hello. No dobra, minął pierwszy dzień naszej podróży. No i powiem tak, myślałem, że będzie lekko, że będzie lightowo. A wcale tak lightowo nie było, bo wyruszyliśmy z samego rana w deszczu. No i tak jechaliśmy, już teraz nie pamiętam, sto pięćdziesiąt dwieście kilometrów. Natomiast no to tak, no nie fajnie. Jesteśmy w Rumunii. No generalnie jakoś się jechało, powiedzmy, nie? Natomiast na samo zakończenie jeszcze mieliśmy spotkanie z, pan, z panami policjantami. Ale na szczęście potraktowali nas bardzo łagodnie, bo tylko dostaliśmy upomnienie, więc jest w porządku. Ale trzeba uważać, bo jednak chłopcy stoją. Dzisiaj akurat złapaliśmy sobie motel, nie namiot, a to dlatego, że idzie znowu jakaś ulewa, idzie burza, także no, po prostu trzeba odparować, trzeba odpocząć.
Bo przejechaliśmy prawie osiemset kilometrów, a przelecieliśmy przez zadeszczoną, <laughs> zapadaną deszczem Polskę.
No i tyle.
No, z ciekawszych rzeczy już jak wjechaliśmy do Rumunii, no to się jechałem sobie przez miasteczko szczęśliwy jak Dyzio Marzyciel, że już Rumunia, i robiłem zdjęcia, kręciłem filmy, aż tu nagle nie wiadomo skąd wyrośl, wyrosła policja, no i jako pierwszy jechałem, więc mnie sprowadzili na pobocze. No i się okazało, że bardzo chcieli nam dać mandat. Ale się chyba zmitygowali w momencie, jak zobaczyli, że i Rafał, i ja obaj nagrywamy film z tego miejsca zdarzenia. Kiedy już powiedzieli, że tam nie ma odwołania i będą nas karać mandatami, no to potrwało to z dziesięć minut i przyszli i powiedzieli, że <laughs> zmieniając swój werdykt, że e, te, te kilkanaście kilometrów, które stwierdzili, że jeździliśmy, jechaliśmy za szybko, bo jechaliśmy jakoby sześćdziesiąt cztery na pięćdziesiąt, no to mieści się w granicach błędu radaru i w związku z tym wręczyli nam kwity, ale nie trzeba nic płacić i witamy serdecznie w Rumunii. No, nawet jakoś dało to jakiś zabawny akcent.
Właśnie wpadliśmy na pomysł teraz, żeby trochę odpocząć po deszczu, żeby zdjąć mokre, kurde, graty. Jechaliśmy w totalnej ulewie, a teraz chwila spokoju. Od na stacji benzynowej, po prostu.
Ściereczka w specjalnej kieszonce w tankbagu u mnie do przecierania aparatu.
No. O, bardzo ładnie. Patent rękawiczkowy na mokrą aurę. Rękawiczki po prostu gumowe, zwykłe, ale są też takie lateksowe, mocniejsze. Pod spodem taki oto patent w nazwie rękawiczka polarowa. Zakładamy raz, zakładamy wersję dwa.
I jesteśmy gotowi do badania.
Jestem w tym momencie człowiekiem nieprzemakalnym. Jestem człowiekiem nieprzemakalnym. Za wyjątkiem butów, które niestety masakra. Jeden suchy, drugi mokry. O, tu masakra. Się udało.
Przymierzanie, przymierzanie do ostatniego tankowania przed Transalpiną. Tu już skończyły się żarty. Się skończą. Na razie jest cudnie, a tu już o.
Full?
A tu już Rafał się tankuje.
Yesterday uh, uh, night, uh, six, seven night.
Six.
Yeah.
Aha.
Yeah. And today
At the lake, at the lake, uh, Vidara, uh, local Vidara.
Vitra.
Vidra. How many degrees local Vidra?
Uh, huh? ten, fifteen.
ten, fifteen at night.
Yeah, yeah, yeah.
A day?
The weather is uh, better this week.
Ale więcej nie, nie zostawię takiego pierdolnięcia. Będzie, to już będzie dobrze, jak nie będzie deszczu, a w ogóle jest fajnie, jesteśmy bardzo wysoko. Głowa boli, pomimo zażycia lekarstw.
Łeb urywa. Normalnie, panie dyrektorze, łeb urywa. Tak, oto i ona, Transalpina.
Jest niesamowicie pięknie po prostu.
Nie?
A szkoda jechać. Ale w samą porę zmiana Amora.
No.
Ty kurde, nie wyrabiałbym się tutaj. A teraz zupełnie jest inna jazda. Rafał, po prostu się skręca. A nie chciało skręcać. Jestem w szoku.
Jednak Niemcy nie głupio wymyślili.
Wpatrzony w błękit mórz, wtulony w przestrzeń gwiazd, zostawiam życie za plecami, przede mną wizji świat. I widzę przyszłość swą nad wioską magów. Grom, grom rozjaśnił niebo i cienisty las. Ogniem rozszalał się wiatr. Rozkołysz duszę mą,
Eee, czas na chwilę odpoczynku. A też tak jak patrzę tam gdzieś, o tam, tam.
rozkołysz zmysły.
Goni nas e, powoli chmura i no i nie wiadomo, co z tego będzie.
Zapytaj Boga o te dzieci,
Trochę nam kropi na kaski. No zobaczymy, zobaczymy.
które zgładził gad.
No i tutaj gdzieś w takim oto barze zagościmy sobie.